Cześć, witaj na kanale Mateusza Bajerskiego. Mam nadzieję, że masz się dobrze. Dziś zapraszam Cię do doświadczenia, które otworzy nowe perspektywy. W tym odcinku po raz pierwszy usłyszysz fragmenty niepublikowanych wcześniej channelingów i dzięki nim będziemy mogli spojrzeć na świadomość w zupełnie inny sposób. Najpierw wejdziemy w przestrzeń aborygenów, jednego z najstarszych ludów świata, którego kultura i tradycja sięga ponad 60 tysięcy lat. Dla nich czas nie jest linią, która biegnie od przeszłości ku przyszłości. Dla aborygenów czas jest jak krąg, jak wieczny taniec, w którym przeszłość, teraźniejszość i przyszłość istnieją jednocześnie. Aborygeni mówią o dreamtime, czasie snu. To nie mit i nie historia, ale żywa warstwa rzeczywistości. To w niej przodkowie stworzyli prawa, ścieżki, pieśni i święte miejsca, które do dziś prowadzą ich potomków. Każdy krok, każde słowo, każda pieśń wciąż łączy ich z tą pierwotną mocą. Usłyszysz też głos innej niezwykłej świadomości, świadomości mrówek. Ich świat opiera się na czymś, co dla nas może być trudne do wyobrażenia, komunikacji obrazami i wspólnym umyśle. To nie są pojedyncze jednostki, ale sieć, która współdziała jak jeden organizm. Świadomość, przynajmniej w pewnych stanach, może posługiwać się obrazami jako formą komunikacji. Nie jest to jeszcze potwierdzone w pełni naukowo, ale istnieje wiele relacji z praktyk duchowych, badań eksperymentalnych i codziennego życia, które wskazują, że obrazy mogą być wspólnym językiem świadomości. A na zakończenie zaproszę Cię do doświadczenia na własnej skórze, a raczej poza nią. Poprowadzę Cię przez krótką medytację, patrzenie przez ciało, dzięki której będziesz mógł i mogła poczuć, że jesteś czymś więcej niż tylko fizyczną formą. <laughs> Usiądź wygodnie, otwórz się na spotkanie z innej perspektywy, na świadomości i pozwól, aby ta podróż poszerzyła Twoje spojrzenie na samą i samego siebie. A jak w takim razie rozwija się świadomość aborygenów? Chodzi mi o to, że myśliwi aborygeńscy potrafią wytropić zwierzynę na przykład z 50 kilometrów i potrafią zatrzymać to zwierzę po to, żeby je później upolować.
I co z tą świadomością?
No jak potrafią wysłać tak daleko poza ciało świadomość? Czy oni się łączą z polem informacyjnym? Czy oni wysyłają swoją świadomość poza swoje ciało, żeby zlokalizować zwierzę?
To są sposoby, techniki, sposób funkcjonowania życia, który został wytworzony na potrzeby funkcjonowania w danym środowisku. Jeżeli twoje środowisko wymaga od ciebie tej świadomości, tej zdolności, to ta świadomość, ta zdolność zostanie wytworzona. I będzie się to dla ciebie działo naturalnie. Nie będziesz wiedziała, jak to robisz, ale będziesz wiedziała, że możesz to robić. Że kiedy wejdziesz w konkretny stan świadomości, to nagle odczuwasz całym sobą, całym swoim ciałem, gdzie jest ten typ zwierzęcia, gdzie jest to, czego pragniesz. I zaczniesz intuicyjnie iść w tym kierunku. I zarówno zarazem twoja świadomość w pewnym sensie połączy się z tym, co chcesz upolować i zatrzyma to. Jest pewnego rodzaju zgoda, pakt, który jest podpisany: ja idę, ponieważ potrzebuję życia, potrzebuję energii życiowej, którą mogę pobrać z ciebie. Czy ty wyrażasz na to zgodę? Tak, wyrażam na to zgodę, możesz mnie upolować, tutaj jestem, czekam na ciebie. Dzieje się to naturalnie, nie ma pewnego rodzaju samouczka, który mogłabyś wytworzyć. Jest to coś, co jest przekazywane naturalnie, co dzieje się poprzez doświadczenie, czego uczysz się będąc tam, w tym środowisku, w danej rzeczywistości.
Rozumiem. A jak możemy komunikować się ze zwierzętami? Czy to tylko obrazy, czy mamy inne możliwości my jako ludzie, aby prowadzić dialog ze zwierzęciem?
Od zarania dziejów ludzie komunikują się w różny sposób ze zwierzętami. Komunikujesz się przez serce, komunikujesz się przez emocje, komunikujesz się przez intencje, komunikujesz się przez obrazy, komunikujesz się przez słowa, komunikujesz się niewerbalnie, komunikujesz się przez wszystkie sposoby. To, jak indywidualnie komunikujesz się z danym zwierzęciem, zależy od twoich preferencji, preferencji tego zwierzęcia. Jeżeli dostroisz się wibracyjnie, to wtedy możesz odczuwać emocje, jesteś wyczulona, jesteś obecna, jesteś w tym momencie, komunikujesz się przez serce. Jeżeli chodzi ci o zwykłą fizyczną komunikację, to możesz komunikować się werbalnie. Psy, koty i inne zwierzęta rozumieją ludzi, rozumieją słowa. Nie mają rozwiniętych konceptów i pojęcia. Nie wiedzą, czym jest własność pewnego rodzaju. Nie wiedzą, czym jest czas, ale mają koncept cykla, mają koncept terytorium.
Mają pewnego rodzaju koncepty, które człowiek musi zrozumieć, żeby móc się komunikować w sposób jasny i klarowny z tym zwierzęciem. Ale może to robić werbalnie, może to robić niefizycznie, może to robić telepatycznie. Poprzez serce, poprzez obrazy, odczucia, emocje. Mateusz komunikuje się ze swoimi kotami w sposób telepatyczny, poprzez obrazy.
Mm.
Kiedy jeden z kotów coś nabroił i Mateusz pokazał leżak swojej wyobraźni i powiedział: Asza, idź na leżak teraz i posiedź tam trochę. To wysłał swojej wyobraźni, bez uczucia negatywnej emocji, bez niczego. Wysłał tylko informację, wizję kota w leżaku. Bądź tam, idź tam teraz. I ten kot spojrzał na niego z pytaniem, czy to jest naprawdę to, co odbieram. Mateusz powtórzył tą wizję. I mniej niż 5 sekund później ten kot był dokładnie tam, gdzie Mateusz poprosił tego kota, żeby był. I ten kot został tam przez kilka godzin, po to, żeby Mateusz mógł posprzątać i zrobić to, co miał zrobić w tym miejscu, które zostało nabrudzone, które zostało nabrojone w cudzysłowie.
Tak, ja miałam komunikację ze zbiorowym umysłem mrówek. Poprosiłam je, wytłumaczyłam im obrazami, że bardzo mi szkodzą w moich skrzynkach z warzywami. I niestety nie odniosło to żadnego skutku. Dalej sobie hodują mszyce. Natomiast odbierałam obrazy od tego umysłu mrówek, tak jakby mnie chciały zabić, ale wysyłały do mnie obrazy, że ktoś mnie zabija. I kilka dni pracowałam z tą wizją, żeby zrozumieć, skąd to do mnie przychodzi. I naprowadziło mnie to właśnie na te mrówki, dlatego że zaczęłam stosować przeciwko nim różnego rodzaju techniki, naturalne opryski, różnego rodzaju triki z cynamonem i tym podobne. I dlatego wysyłały do mnie tego typu obrazy, bo im szkodziłam. Ale to, że one mi szkodzą, to one już tego nie przyjmują do wiadomości. Nie wiem, co mam z nimi zrobić.
Zobacz, jaka jest tam lekcja dla ciebie. One są tam, w twojej wizji rzeczywistości, w twoim postrzeganiu rzeczywistości, po to, żeby cię czegoś nauczyć. I to też jest personalne.
Dobrze, poprosimy po tej sesji poprosimy o sesję prywatną.
To wszystkie pytania, które miałam przygotowane na dzisiaj. Czy chcecie coś nam jeszcze przekazać?
Dziękujemy za dzisiaj, za możliwość podzielenia się tymi informacjami. Dziękujemy za chęć odbierania naszego światła. Pamiętajcie, że jutro jest tylko innym teraz, że twoja przyszłość jest tylko innym teraz i ty już jesteś w tym innym teraz. Pozwól sobie na to.
To doświadczenie wykonałam po raz pierwszy, będąc nastolatką. Może miałam 12, może 14 lat i zaproponowałam mojej siostrze i kuzynce, żeby stanęły obok mnie przed lustrem i powtórzyły to doświadczenie. <laughs> Pamiętam, że moja kuzynka była przerażona, jak zniknęło jej ciało. <laughs> No, miło wracam do tego wspomnienia. Od tamtej pory już nikt nie mógł mnie przekonać, że jesteśmy tylko materią. Nie musisz być doświadczony ani doświadczona w medytacji. To jest zwykłe, proste ćwiczenie, które może wykonać każdy. Bez względu na wiek, płeć, nawet wyznanie. Jest dla każdego. A teraz zapraszam do medytacji. Najlepszą opcją jest duże lustro, takie, które może pokazać całe Twoje ciało. Wtedy ten efekt jest najlepszy, ale może być też lustro mniejsze, które ukaże połowę Twojego ciała. Nie wiem, jeżeli chodzi o lusterka takie małe, kosmetyczne, czy to zadziała. Możecie próbować. Zostawcie komentarz, jeżeli Wam się uda w takim małym lusterku uzyskać ten efekt. A teraz słuchaj. Patrzenie przez ciało. Usiądź lub stań wygodnie, zrelaksowany, zrelaksowana przed lustrem. To może być odległość około metra, może być 1,5 metra. Myślę, że tak do 2 metrów będzie idealnie. No od metra do 2 metrów, zależy ile masz miejsca. Ustaw światło tak, żeby było miękkie, nierażące. Może to być poranne światło, może to być wieczorne światło. To są najlepsze opcje. Nie próbowałam w południe przy dużym świetle.
Próbowałam tego doświadczenia, tej medytacji, mając za sobą białą ścianę, ale próbowałam też tego doświadczenia, mając za sobą normalne meble, które były w przedpokoju, czyli szafka z butami i wieszak z ubraniami. W obu przypadkach zadziałało. Weź kilka spokojnych i głębokich oddechów. A teraz wypowiedz intencję na głos lub w myślach. A teraz widzę siebie, kim, czym jestem naprawdę. Widzę siebie, widzę świadomość. Patrz na wysokości Twojego czoła, najlepiej między brwiami bądź troszkę wyżej na środek czoła. Zmiękczaj wzrok tak, żeby zauważyć, jak ostrość spada i zaczyna jakby przestrzeń szarzyć, nabierać szarości. Nie skupiaj się na detalach twarzy czy ciała. Pozwól oczom patrzeć miękko, tak żeby same się rozluźniały. I zauważ przestrzeń wokół ciała w lustrze. Ona będzie traciła kolory. Poczuj, że nie musisz się koncentrować na formie, że możesz patrzeć szerzej. I twoje ciało powoli zacznie tracić kontury, zacznie jakby blaknąć, a w niektórych przypadkach w ogóle zniknie i będziesz widzieć przestrzeń za sobą. Utrzymaj ten moment, stań się obserwatorem. Pozwól, aby wzrok i świadomość przenikały poza to odbicie. Zauważysz tą przestrzeń za twoimi plecami i wtedy też możesz zauważyć, że jesteś bardziej przestrzenią i świadomością niż ograniczoną taką postacią stworzoną z atomów. Możesz pogłębić to doświadczenie. W momencie, kiedy to ciało się już zupełnie rozmyje i zniknie, to nie próbuj tego kontrolować. Czuj się jak świadek, jak obecność, w której się pojawia twoje ciało, obraz i przestrzeń.
A na zakończenie weź głęboki oddech, zamknij oczy i poczuj swoje ciało od środka, jako część większej obecności. Życzę Ci powodzenia. To ćwiczenie można robić 5-10 minut dziennie i z czasem coraz łatwiej będzie Ci przychodziło to doświadczenie. Pewnego razu wykonywaliśmy tę medytację razem z Mateuszem. Mieliśmy za sobą białą ścianę. Staliśmy obok siebie i moje ciało znikało, podczas kiedy jego ciało, ja mówię z mojej perspektywy, podczas kiedy jego ciało zachowywało kontury, ale było jakby półprzezroczyste. Nie udało mi się doprowadzić do takiego momentu, kiedy jego ciało zupełnie zniknęło. <laughs> Ale to było fajne. To było bardzo fajne odczucie. Dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej podróży przez świadomość. Od perspektywy aborygenów przez wspólnotową mądrość mrówek, aż po własne doświadczenie patrzenia przez ciało. Mamy nadzieję, że ta praktyka otworzyła w Tobie nową przestrzeń, w której możesz odkrywać siebie na głębszym poziomie. Jeśli czujesz, że to właściwy moment, aby pójść jeszcze dalej, mamy dla Ciebie szczególne zaproszenie. Już we wrześniu odbędzie się polskojęzyczne spotkanie Odkryj Moc Ego. Spotkanie z Mateuszem Bajerskim i Posłannikami Światła. To jest wyjątkowa okazja, aby zrozumieć, jak ego, zamiast blokować, może stać się Twoim sprzymierzeńcem, źródłem autentycznej siły, pewności siebie i wewnętrznej harmonii. To wydarzenie jest dla Ciebie, jeśli pragniesz pogłębić kontakt ze swoim wnętrzem, uwolnić się od wewnętrznych konfliktów i zbudować zdrową relację z samym i samą sobą. Szczegóły i możliwość rezerwacji znajdziesz w linku w opisie tego odcinka. Dołącz do nas i rozpocznij tę transformującą podróż. Zapraszamy!